Wiesz co? Dobra technika na nich. Nie ma co amunicji marnować. Na takich przydupasków. E, pozbierajmy, tu pewnie koło nich leżą jakieś, jakaś amunicja, czy, czy coś w tym stylu. No okej, świetnie. Troszkę krapów pozbierałem. Dobra. Save'ik. Auć, dobrze, <laughs> zrobiłem save'a. Na szczęście. No cóż, tam trzeba uważać. Albo nie, wiem, wysadzę go. O, z daleka. No i widzicie, trzeba się uczyć na błędach i to wszystko. W grach tego typu. Cała filozofia, co jest? Hmm, ciekawe co by było, jakbym tamtą wentylacją dalej poszedł. Czy to jest jakaś alternatywna droga? No szczerze w to wątpię, ale... Hmm, przy okazji zebrałem troszeczkę amunicji do tego karabinku maszynowego. To sprawdźmy, jak tam stan y, moich wszystkich broni. No jest okej. Pod chyba szóstką miałem jeszcze granaty, właśnie, trzeba o tym pamiętać. Chociaż pod szóstką no średnio wygodne. Dobrze, że się nie zjebałem. O, come on! Mm, hello. Hello. A, co mi tu rzucasz? Chodź tu, Mendo, zaraz ci przypierniczę. Będzie mi tu rzucać w lupkurce, a jak nagrywa w dodatku. Toż to upokarzające. Dobra. Już mniej więcej wiem, jak walczyć z, tam, z tymi... Mm, z tymi nowymi przeciwnikami. Przede wszystkim trzeba pozwolić im podejść. Mm, pozwolić im podejść blisko i przydupczyć ze strzelby. Jeden hit, jeden zgon. I nie ma innej opcji. Um, dobrze, zróbmy tutaj coś. Um, kopiowanie, na pendrive'a zgrywamy. Elegancko. No dobrze, coś tam zrobiłem. Nie wiem, zapiszmy. Holy shit, aż mi obróciło. Ale menda mi życie zabrała, no. Menda czereśniacka. Kolega też widzę niezbyt chętny do zgonu. Hmm. No dobrze, siedemdziesiąt zdrowia. Dobrze, armora mam przynajmniej sporo. Czy armor, zdrowie, tarcza, nie wiem. Jak chcecie sobie to tam nazwijcie.
Ja tu jestem przyzwyczajony do używania angielskich nazw, no ale myślę, że to jest, te nazwy są dla wam wszystkim znane. No tutaj kolejny, który się oblał kwasem przez przypadek. Hm. No nic, tak bywa, ja też się czasem kwasem oblewam. Dobra, wolę się nie obracać. No nasz bohater ma naprawdę konkretne schizy, ale musicie przyznać, czy wy byście nie mieli w takim otoczeniu? Tym bardziej, że właśnie nie wiem dokładnie, czy to jakieś... Hmm, czy tu jest jakiś wirus infekuje tych marin, czy coś. No i chyba ten wirus, czy co to tam jest, yy, również atakuje naszego głównego bohatera, którego tak by the way zapomniałem, jak się nazywa. <laughs> Ale chyba sobie zaraz przypomnę, mam nadzieję przynajmniej. Mm. Jaka, jakaś aparatura, ale chyba... Um... Oh fuck, come on. Rozładowywanie. No niestety nie można bezmyślnie klikać na wszystko. Właściwie co ja tutaj w ogóle robię? Czy ja tutaj mam przywrócić zasilanie, cokolwiek do tej windy? Nie wiem. Bo wiem, że szukam windy, no to... To jest... Okej, no nie, tutaj mi nic nie daje. Tu mam rozładowywać i... I ładować, że tak powiem. Hmm. No okej, no czyli kolejną przepustkę musimy zdobyć jakiegoś zdechłego doktorka. No może tym razem ten doktorek będzie żywy, to by było ciekawe urozmaicenie. Yeah! <laughs> Ale raczej bym w to wątpił. Gościu, coś zgubiłeś. Ale będę chamski, nie powiem ci co. No to był chyba jeden z tych dwóch doktorków. Shit. A ja pis- z pistoletem w ręku, no. Tak to jest, zostać przyłapanym z pistoletem w ręku. Bardzo niekomfortowa sytuacja. Okej, no karabinek maszynowy, naprawdę sporo amunicji. Będziemy teraz z niego korzystać. Mm. Okej, no znowu coś tam zmajstrowałem. Niespecjalnie interesując się co i po co. No niestety. E, musiałbym się tam jakoś dostać chyba, no nie wiem.
Kurczę, no. A, klikam wszędzie. A co, to najlepsza, najlepsza metoda. W każdym bądź razie, cofnijmy się kawałek może. Mam nadzieję, że nie będę musiał wracać do tej, do tej bardzo ciasnej wentylacji. No nie, no tutaj nic nie znajdę. Dobra, no to przerywam nagrywanie i wznowię, jak dojdę do jakiegoś progresu. Tak więc trzymajcie się. Okej, już jestem. Jakoś chyba nie mam talentu do znajdywania drabinek, bo zawsze jak się gubię, to tu chodzi o drabinkę, której, którą przeoczam. Hmm. Dobra, bardzo...
Co?
Wow!
Przestraszyłeś mnie. Ależ się cieszę, że cię widzę. Myślałem, że jestem sam. Ostatnio było tu cholernie nieprzyjemnie. Hydrokon wysadził obwody i jest niestabilny. Uważaj z tą giwerą, rykoszet w szklane osłony może wysadzić całe to miejsce w powietrze. Spróbuję to ustabilizować.
Mhm.
Pójdę do gabinetu naukowego, kiedy przejmę nad tym kontrolę.
Tak więc... To niby ja go przestraszyłem, tak? No dobra, i tyleśmy się pewnie widzieli. Jak znam życie. Znaczy, jak znam takie gry. Okej, to jest jeden z tych dwóch doktor doktorków, którzy mieli tam dostęp, więc teoretycznie mógłbym się teraz wrócić. No ale... Może zanim to zrobię, to obadamy ten teren. Czy ja mam tam spaść? No więc spróbujmy. Mhm, tak jest, dokładnie tak. Zdobyliśmy przepustkę tego tam doktorka, który tam sobie leżał. Ech, dobra, dawaj na piąchy. Nie masz, z nie masz szans z ulicznym fighterem. Uliczny fighter, yeah! Aż ty szmato. <coughs> No, sorry. Jeszcze się odgryzał. Holy shit, dobra. Z tobą pogadamy inaczej. No fuck, wyciągaj tego shotguna. Ej, nie ten przycisk. God damn it. Mm, aha, miałem używać karabinku. Poużywamy go trochę i wrócimy do shotguna, który jest, no myślę, że na razie najskuteczniejszą bronią z ogólnodostępnych. O co tam, panowie?
No ten karabinek też jest całkiem niezły mm, w starciu z tymi przeciwnikami. W razie naj-, mój największy, mój największy wróg to jest brak amunicji. Okej. Eee, co my tu mamy? Hmm. No i pięknie. Nikogo za mną, bo wiem, że lubią się tutaj respić. Hmm, chyba jest jakieś ograniczenie na poziom tych e, wszystkich hmm, health stationów. Health stationów. Health station. E, z każdego poziomu możemy tylko czerpać e, stówkę z nich. Więc trzeba pamiętać o tym i ich troszkę oszczędzać. Ale nie wiem, tak mi się po prostu wydaje, bo one powinny być wszystkie pełne, a, a nie są. Nie wiem, gdzie mam iść teraz. Mam dwie drogi. Chyba nie tędy, ale...
Bezpieczniejsze światy dla każdego. Przez wieki ludzie naszym toczyli wojny o dwie rzeczy niezbędne do życia człowieka.
Mhm. Co jest? <laughs> Okej, z dołu? Fuck! Mhm. Świetnie. Skąd oni się wzięli? Chyba, bo tam drzwi im się otwierały i zamykały. No, dobra. Wszystko jasne. Co jest, gościu? Masz jakiś problem? Yeah! <laughs> I'm dancing! O. No dobrze, to sobie potańczył. No to lecimy dalej. Słyszałem jakiś złowrogi pomruk. Yeah! Świetnie. No gincie mi tutaj. E, no. Dobra. Nie są one zbytnio ani, ani wytrzymałe, ani zbytnio um, dużo obrażeń nam nie zadają, więc generalnie tylko wyglądają tak dosyć paskudnie. I to jest chyba ich jedyna groźna strona. Yeah. No i mamy windę. E, laboratorium Alfa. Nie, no chyba drugi. W tym pierwszym dopiero co byłem. Tak jest, teraz sektor drugi. To jest jakby kolejny... Hmm, jakby to nazwać? Kolejne piętro tego laboratorium, które jest, jak widzimy, dosyć obszerne. No nie, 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 nie. Tylko nie awaria światła w windzie. <laughs> The worst nightmare.
Make it messy. We make
Oh shit. <laughs> Yeah. Gdzie tam poleciałeś, gościu? Okej. Hmm. No te też są strasznie wkurzające, nie lubię ich. Oj, jak na razie mój jedyny strzelający przeciwnik, który nie jest człowiekiem. Dobrze, w dalszym ciągu nie dowiedziałem się za dużo na temat fabuły, ale myślę, że to jest taki celowy zabieg. Nie mogę sobie kupić coli, kurde. W Max Payne nie można było. <laughs> I tak bym sobie jej nie wypił. Okej, co my tu mamy? Zajebiście. Hmm. Pod napięciem, nie dotykać. Niby skąd ty się tam wziąłeś? Przecież przed chwilą stamtąd przyszedłem. Niewyjaśniona zagadka. No, kolejny, co się przypadkiem kwasem oblał. No nic. Widocznie jest tu bardzo dużo... Mm, bardzo duże stężenie debili. Mm, no, przeciśniesz się na lajcie. Ja pierdzielę, było tyle hamburgerów wpierdalać. Od dzisiaj tylko Pepsi Light. Dobra. O, siemanko. No nic, na piąchy z tobą. Haha, cztery piąchy.